A jest koniec challenge'a. trzydzieści dni z rzędu, pięć kilometrów codziennie. Było ciężko, ale daliśmy radę. Opowiem wam w szczegółach, jak to było w najbliższym filmiku.
Witajcie kochani po krótkiej przerwie na moim kanale. Wracam z nowym filmikiem. Jak widzicie, parę zmian zaszło w wystroju całej sceny i tego, w jaki sposób filmiki będą nagrywane. Mam nadzieję, że będzie się Wam bardziej podobało. Scenę trochę zmieniłem, zainwestowałem w lepszy mikrofon, jak widać tutaj. Nie powinno być problemu z dźwięka, z dźwiękiem, ze słyszalnością, z, wy-, z wyrazem, z wyraźnością mojego głosu, przepraszam. I oczywiście też przejrzałem parę poprzednich moich filmików. Wiem, na czym polegają moje błędy, będę starał się ich unikać. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Mam nadzieję, że tak i że będzie Wam się coraz lepiej oglądało te filmiki. Dzisiejszym tematem filmiku będzie wyzwanie, które podjąłem kilka tygodni temu, a które się już zakończyło. Mimo to dalej kontynuuję to wyzwanie, nieoficjalnie już, ponieważ przedłużyło się ono dosyć mocno i raczej będę kontynuował dalej. Co to wyz-, za wyzwanie? No to już Wam szybko mówię. E, dziękuję, że pytacie. Oczywiście jest to po prostu bieganie codziennie pięć kilometrów. Um, proste, tak? Wydaje się bardzo proste. E, ale nie było tak prosto. E, za chwilę opowiem wszystko w szczegółach, więc zostańcie ze mną. E, dlaczego takie wyzwanie? Może zacznę, spróbuję odpowiedzieć na pytanie, dlaczego podjąłem takie wyzwanie. Szczerze powiedziawszy, to i tak biegam. Biegam, biegałem do tej pory nie codziennie, biegałem praktycznie co drugi dzień, żeby utrzymać formę i żeby trochę walczyć z nadwagą, którą tam jakąś drobną mam, bo też chcę parę kilo jeszcze zrzucić i pozostać fit, szczególnie w dzisiejszych czasach jest to ważne, gdzie mamy ograniczone te ruszanie się, gdyż do pracy nie trzeba jechać, większość ludzi pracuje z domu, więc trzeba sobie jakieś ćwiczenia fizyczne zapewnić dla własnego zdrowia. Więc postanowiłem po prostu skorzystać z takiej okazji i sprawdzić się, czy byłbym w stanie biegać przez pięć kilometrów codziennie przez trzydzieści dni. Kiedyś próbowałem tak robić i niestety nie udało mi się to. Na całe szczęście tym razem wypadło trochę lepiej i, i udało się. Udało się. A jeszcze raz zachęcam do zajrzenia na mój profil w Stravie. Możecie mnie bardzo łatwo znaleźć i sobie przejrzeć treningi, zobaczyć, jak to wyglądało. A nie wyglądało to też tak różowo, ale za chwilkę do tego przejdziemy. Um, No to, to może nie odpowiedziałem dokładnie, dlaczego te wyzwanie. No, powiedziałem, że chciałem po prostu się sprawdzić, to jest jeden, jeden z powodów. A drugi z powodów to jest po prostu próba narzucenia sobie jakiegoś dobrego nawyku, wyrobienia w sobie jakiegoś dobrego nawyku. Tak jak mówiłem, dla, dla zdrowia wyrobienie sobie nawyku biegania codziennie. Ja wiem, zaraz powiecie na pewno, że jeśli biegasz codziennie, to możesz sobie kontuzji nabawić się. Tak, to jest prawda, oczywiście. I jeśli tylko bym poczuł, że coś nie tak dzieje się z moimi nogami, czy, czy w ogóle nie daję rady, na pewno obiecuję wam, że na pewno bym przestał, przerwał te wyzwanie i poddał się, aczkolwiek nie tak łatwo się poddaje i postanowiłem dotrwać do końca, no i na całe szczęście się udało. Następne pytanie, które wiąże się z samym wyzwaniem, na pewno to jest, czy było trudno? No tak jak już wspominałem, było, było cholernie ciężko, naprawdę ciężko. Czasami po prostu już przychodziła myśl do głowy, żeby się poddać, że, żeby zrezygnować, że nie, nie chciało się wstawać, no bo wiadomo, że też trzeba się zająć innymi obowiązkami codziennie, um, trzeba się zająć pracą, skupić się na pracy, na, na innych rzeczach. I po prostu czasami człowiekowi już brakuje siły, ale gdzieś tam jednak próbowałem do końca się zmusić, kontynuować wyzwanie. No i udało się. No ale tak jak wspominałem, było trudno i na, na czym sa-, na pewno była to ciągła walka samym ze sobą. Raz wychodziło lepiej bieganie, raz wychodziło gorzej, ale nie chodziło właśnie o to, żeby pokonywać codziennie rekordy, bo tego się nie da. Szczególnie, że biegasz codziennie, więc codziennie twój organizm jest zmęczony, pewnie jest przemęczony. Czasami nawet powinienem odpocząć trochę dłużej pomiędzy treningami, no ale wyzwanie polega na tym, że biega się codziennie, więc raczej powinno się biegać o tej samej godzinie, żeby ten organizm miał pełne dwadzieścia, prawie cztery godziny do odpoczynku i nie powinno się zmieniać godzin biegania, bo w pewnym momencie byśmy sobie po prostu te godziny odpoczynku skracali, przez co twoje ciało mogłoby nie dać rady. Więc, więc jeśli kiedykolwiek zdecydujecie się na to, to chociażby zwróćcie uwagę na to, żeby trzymać takie same równe przerwy pomiędzy bieganiem. No dobra, ale to, to powiecie, biegałem, dałem radę, ale jakie, jakie są tego efekty? No niestety miesiąc to jest raczej bardzo krótki okres czasu, żeby zobaczyć jakieś wymierne efekty i powiem szczerze, że wagowo nie zmieniło się zbyt dużo.
Jakiś tam może kilogram ubył. Jest to pewnie w, w przedziale takim zalecanym przez lekarzy, żeby tam nie tracić więcej niż półtora kilograma, maksymalnie do dwóch kilogramów wagi w ciągu tam miesiąca, bo, bo, bo to jest zdrowo i dzięki temu unikamy prawdopodobieństwa efektu jojo. Więc starałem się, żeby, żeby też to tak wyglądało. Jeśli chodzi o samą, samą wytrzymałość, no to wydaje mi się, że powoli gdzieś ta wytrzymałość się tam buduje. Na początku no to nie, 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 nie odczułem jakiejś tam wielkiej różnicy, jednak w tej chwili już, już powoli ta wytrzymałość się buduje. A co poza tym, mimo że waga dużo nie spadła, to wydaje mi się, że jednak nastąpiła taka jakaś zwiększona, tak jak mówię, wydajność, wyćwiczenie, forma. Dzięki temu no, lżej, lżej mi się już biega i czuję się trochę smuklejszy, aczkolwiek nie wiadomo, że to jest moja własna jakaś tam subiektywna ocena i pewnie ktoś, kto mnie, mnie nie zna albo nie widział dosyć długo, mógłby potwierdzić tą moją tezę. Jeśli chodzi o samo samopoczucie, to na pewno jest trochę lepsze, aczkolwiek na początku było duże zmęczenie, mega zmęczenie. Wydaje mi się też, że wpłynęło to pozytywnie na moją odporność. No to jest bardzo ważne, szczególnie w takim sezonie trochę wiosennym, gdzie łatwo się przeziębić, bo będą różne częste zmiany temperatur i pogody. Czy takie bieganie pięć kilometrów jest dla każdego? No od razu mogę powiedzieć, że, że to nie jest dla każdego, na pewno nie jest to dla ludzi początkujących, aczkolwiek nie musi być to bieganie na odcinku pięciu kilometrów. Jeśli chcecie coś podobnego spróbować, może to być na odcinku dwóch kilometrów, trzech kilometrów, a jeśli nie chcecie biegać, po prostu sobie spacerujcie i też możecie takie, biega, takie wyzwanie podjąć polegające na samym chodzeniu. Jeśli byście chcieli biegać, no to powiem szczerze, że musielibyście się najpierw rozbiegać, ale to już nie ja jestem tutaj trenerem personalnym, nie, nie mam jakby tam zaplecza fitnessowego i nie będę tutaj świecił wiedzą, której prawdopodobnie nie posiadam profesjonalnej. Mogę wam amatorsko tylko powiedzieć z tego, co sobie kiedyś przeczytałem i z tego, co wiem, co różni trenerzy polecają, no to trzeba się rozbiegać. Takie rozbieganie przynajmniej trwa kilkanaście tygodni, więc, więc to nie jest takie proste. Na, na pewno trzeba się porządnie do tego przygotować, jeśli byście chcieli biegać. Czy będę dalej to robił? E, Pewnie tak. No i w sumie tak robię. Zobaczymy, ile pociągniemy. W miarę możliwości, tak jak mówię, um, jeśli nic mi się nie stanie, nie nabawię się kontuzji, będę mógł biegać codziennie, no to będę biegał. I tutaj właśnie chciałem jeszcze tylko zwrócić na to uwagę, że, że musimy biegać w każdych warunkach, nie tylko tych dobrych, bo czasami pogoda jest dobra, czasami nie. Po prostu trzeba wyjść i biegać, więc, więc jeśli chcecie to wyzwanie podjąć, a polecam, musicie liczyć się z tym, że będziecie biegać w każdych warunkach, czy to będzie zimno, wiatr, deszcz, śnieg i tak dalej, i tak dalej. Zawsze musicie znaleźć czas, żeby pójść i przebiec się, dlatego jest tylko to pięć kilometrów, żeby i znaleźć ten czas, bo to jest mniej więcej pół godziny w ciągu dnia, który musicie poświęcić na takie wyzwanie, a także żeby twój, wasz organizm mógł sobie odpocząć, bo, bo trochę czasu jednak potrzebujecie na regenerację. Jeszcze taka mała rada, zanim zaczniecie biegać, zaopatrzcie się w porządne buty, bo to jest bardzo ważne. Buty bardzo dużo pomagają. Wcześniej sam posiadałem tylko buty, um, ciężkie buty i przez to też ciężko mi się biegało. Moje nogi były bardziej zmęczone i dłużej, mi, dłużej czasu zajmował mi taki trening, przez co też więcej czasu potrzebowałem na trening, organizm musiał się dłużej zregenerować. Odkąd kupiłem sobie buty lżejsze do biegania, biega mi się o wiele lepiej i szybciej, dzięki temu i zaoszczędzam czas i, i mój organizm tak się nie męczy. Jest lepszy support dla moich stóp. Um, także polecam naprawdę, nie, nie żałujcie na dobre buty, gdyż bieganie w płaskich butach bardzo szybko zmęczy wasze stopy i nogi i możecie właśnie wtedy szybko się zniechęcić, zrezygnować i nabawić się kontuzji. No na koniec taki bonusik, co słychać u nas w Irlandii w tej chwili. Jest dzisiaj dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc mówię na temat tego, co tu się dzieje z perspektywy tego dnia, a raczej końca już tego dnia. Więc dobra wiadomość dla wszystkich rodziców tutaj mieszkających w Irlandii. Szkoły otwierają się od jutra. Wszystkie dzieci, nie, przepraszam, wróć, nie wszystkie dzieci, ale większość dzieci, które mają nauczanie początkowe, może od jutra wrócić bezpiecznie do szkoły. Są to dzieci do chyba drugiej klasy włącznie i ostatnie klasy. Później za dwa tygodnie wracają pozostałe klasy. W międzyczasie ósmego marca, czyli za tydzień od jutra, wróci także nauczanie wczesne, czyli jakieś przedszkola, tak zwane E C C E scheme. Też będzie fajnie, bo, bo dużo takich dzieci jest w domu i sam wiem po sobie, że dzieciom się bardzo nudzi, brakuje im kolegów i naprawdę super sprawa, że szkoły mogą być otwarte od jutra.
Fakt, że trochę pod dziwnymi warunkami, no bo z tego co wiem, szkoły będą musiały wietrzyć klasy non-stop, więc będzie dosyć zimno i mam nadzieję, że dzieci się nie rozchorują. Poza tym szkoły też będą wychodzić na koniec dnia, mimo pogody, na zewnątrz, żeby dzieci odebrać. To też jest trochę tutaj, no nie powiem, że niebezpieczne, ale no niewygodne i, i, i można łatwo się rozchorować, bo tutaj dosyć często pada. No i dzieci mogą się przeziębić łatwo. Mam nadzieję, że takich sytuacji będzie jak najmniej i żeby dzieci długo cieszyły się powrotem do szkoły. Co poza tym, poza szkołą, no też jest zła wiadomość. W Irlandii nastroje związane z całą sytuacją pandemiczną są bardzo złe i się pogarszają. Wczoraj, czy nawet przedwczoraj, był głośny protest w Dublinie na tem, przeciwko właśnie tym wszystkim restrykcjom. Dosyć mocno odbyło się to echem w mediach i nawet dzisiaj był postulat w radio ministra mówiący o tym, żeby takie korporacje jak Facebook, Google i tak dalej miały możliwość usuwania postów nawołujących do przemocy, gdyż dosyć ostro na tym proteście było i, i tam parę osób ucierpiało, trafiło do szpitala pod obserwację, więc, e, więc no nie było ciekawie i z tego co czytałem też parę osób zostało oskarżonych mm, oficjalnie i skazanych na jakieś tam grzywny przez sąd. Więc sami widzicie, że nie jest ciekawie i mam nadzieję, że to wszystko się uspokoi dosyć szybko. A to wszystko spowodowane jest tym, że rząd miał wyjść z jakimś planem rozluźnienia tych restrykcji, które tutaj panują, jednak nie podał dokładniejszych faz, w jaki sposób ten plan zostanie zrealizowany, tylko właśnie na temat szkół i paru innych drobnych rzeczy mało, nie, mało istotnych dla ludzi, dla obywateli, więc całe niezadowolenie tutaj dosyć mocno narasta ostatnio. No i na koniec taki bardzo miły akcent, bo, bo no cóż, trzeba trochę zakończyć pozytywnie ten filmik. Um, Pogoda w Irlandii się poprawiła i było rewelacyjnie i Wam życzę też, żeby pogoda w Waszych miejscach zamieszkania była o wiele, wiele lepsza niż dotychczas, żebyście poczuli trochę świeżego powietrza, słoneczka i żebyście się poczuli lepiej. No i zachęcam do dokumentowania filmiku, zachęcam do pozostawiania komentarzy na temat tego, o czym byście, o czym byście chcieli usłyszeć i jak myślicie, jak wygląda ta sceneria, którą teraz tutaj posiadam i czy, czy o wiele lepiej się słuchało tego nagrania, oglądało.
I jeśli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Jeśli nie, to możecie zostawić łapkę w dół, ale jeśli coś Wam się nie podobało, to proszę bardzo, zostawcie też komentarz, dlaczego uważacie, że coś jest nie tak, bo ja naprawdę chciałbym popracować nad treścią, kontentem, formą i tak dalej samych nagrań, żebyście mogli cieszyć się odbiorem tych filmików na, na YouTubie i wrzucać filmiki jak, jak najczęściej dla Was, no i dla, dla siebie, dla swojej własnej satysfakcji też. No nic, no cóż, co mi zostaje. Życzę Wam miłego początku tygodnia. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu też coś wrzucę na kanał, coś może ciekawszego, fajniejszego i coś, co, co będzie Was interesowało. Pozdrawiam, cześć, dziękuję, na razie.